Cześć, co robisz?
Rozwiązuję krzyżówkę z czołgisty.
O, tutaj jakieś hasła, to ci pomogę.
Okej. Niewielki akwen o poszarpanej linii brzegowej oraz znikomym znaczeniu strategicznym.
Hmm, kałuża. Na sto procent kałuża.
Pasuje. No to jeszcze przyrząd służący do wyganiania obcych kotów z podwórka.
Wiem. Wiatrówka.
<laughs> I mam już hasło. Głośno jaśni. Ale żeby je wysłać, trzeba rozwiązanie jeszcze. Co to jest?
A, Komisja Wojskowa Głośno Jaśni. Sami przystojniacy. Major Bartosz Gozdecki, kapitan Aleksander Michalik, Poborowi Grzegorz Gołaszewski, Dariusz Lewito, Kamil Popardowski, Kuba Darowski i Jan Buć.
Głośno jaśni.
Głośno jaśni.
Od trzech lat nie jest prowadzony pobór do Wojska Polskiego. Boli mnie to. Dlatego cofniemy się do dwa tysiące drugiego roku, do jednego z takich poborów.
Zobaczcie, frytki wpieprza, ale pomidora to już skurczybyk nie tknie.
Ha, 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 dobre, ale na poważnie. Która u ciebie godzina? Bo u mnie dziesiąta czternaście.
Dziesiąta osiemnaście.
To ustawmy za pięć ósma i będziemy przed czasem. Dobra, podwyżka się należy.
I dodatkowe racje żywnościowe.
Dobra, dużo dziś mamy uczestników wybranych ze społeczeństwa?
Niewielu. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej i na dodatek są coraz gorsi.
To zaczynamy od Kamil Ibn Ibramowicz. Zalatuje mi tutaj Turkiem.
Pewnie z Niemiec.
Dzień dobry.
Proszę spocząć.
Zaraz, zaraz! Spocząć na krześle, a nie na służbie.
Obywatel Kamil Ibn Ibrahimowicz?
Tak.
Co obywatelowi dolega, bo jest tu napisane, że ma obywatel problemy zdrowotne.
Nie widzę.
Andrzeju, sprawdź go.
Dobrze. Gościu, patrzę się w stronę głosu. Dobrze. Co tutaj piszę?
Nie widzę.
A tutaj?
Też nie.
A tutaj?
Tym bardziej.
To porozmawiamy inaczej. A! A, jednak widzisz, kategoria A jeden.
Artyleria w Augustowie albo strzelcy wyborowi z Grodziska. Pan zadecyduje. Odmaszerować.
Krótca bomba. Coraz gorzej. Jeszcze trochę, a będą do nas przysłać emerytów i rencistów.
Trzymaj nerwy na jutro, bo mamy pobór dla drugiego L O.
Następny Rafał Stronek. Bardzo pospolite nazwisko.
Trzeba mu będzie wymyślić coś oryginalnego.
Dzień dobry. Proszę spocząć. Coś panu dolega? Jakieś problemy zdrowotne?
Kości mnie bolą.
Proszę za parawanik ze mną. Sprawdzę go. Kod czerwony, mamy szpiega!
Jak to? Skąd wiesz?
Ma gacie radzieckie, zdjęłano w Z S R R.
Andrzeju, spokojnie, nie denerwuj się. Radziecka robota nas wszystkich przetrzyma. Sama menerdowskie. Ale może jednak nadaje się do służby?
Zobaczę. Oj, przepraszam. Według mnie kategoria B dwa.
A, B dwa. Bielsko-Biała. Desant powietrzno-lądowy na kamieniołomie.
Desant? Na kamieniołomie?
No tak to, nie tylko wyście są żywicielem rodziny, ale proszę sobie wyobrazić. Łopata, niebo, łopata, ziemia, łopata, niebo, łopata, ziemia. Desant powietrzno-lądowy. Tam cię wyprostują. Odmaszerować.
Drogi kolego, zaczynam wątpić w sens istnienia wojska.
Nie narzekaj, ten był całkiem dobry. Widzę ukryty w nim potencjał. Następny jest Dariusz Lelito. Szybko z nim pójdzie, bo to syn posła.
To się jeszcze okaże.
Panowie, to jest moje zaświadczenie o niezdolności do służby wojskowej.
Kościół, ale musimy mieć to w dwóch egzemplarzach. Jeden dla mnie, drugi dla kolegi.
Też coś.
Trudno. Kapitanie, wychodzi na to, że...
A jeden, czyli marynarka wojenna w Zakopanem.
Kto jest waszym przełożonym?
Major.
A waszym?
Nie wiem.
Jeszcze tu wrócę. Zadzwonię do ojca.
Co za smarkacz.
A, utarliśmy nosa snobowi.
Następny Grzegorz Gołaszewski. Czy to nie ten, co biega po mieście, udaje drugiego Boba? Temu panu dziękujemy.
No to raz ty nam jeszcze to tylko brakowało. Ja przejdę na tą wcześniejszą emeryturę za te cztery tysiące.
Spokojnie, to już ostatni na dzisiaj. Jan Żal. Żel. Wejść!
Szeregowy żel beton Buć melduje się do poboru.
Proszę spocząć na krześle.
Nie siedziałem od dziecka. Siedzenie jest dla cieniasów.
Ma pan jakieś problemy zdrowotne?
Nie czuję bólu.
To niech nam pan coś powie o wadach.
Mam dwie stonki i biedronkę w słoiku.
Pytałem się o wady, a nie o owady.
A, nie mam skrupułów.
Proszę mi powiedzieć, jakie ma pan wykształcenie?
Niepełne podstawowe. Ale znam język polski i kaszubski.
Kaszubski?
Wie pan jakiś cześć po kaszubsku? W pomidora! <laughs>
Y jakie są pańskie zainteresowania?
Lubię strzelać do Turków.
A, strzelać do Turków. Przeprowadzimy krótki test psychologiczny. Proszę mi powiedzieć, co pan tu widzi?
Moja luba.
A tu?
Byłem tam.
A tu?
Leniwiec.
Leniwiec. No cóż, stwierdzamy u pana postępujący zanik kory mózgowej połączony ze stu dwudziestoprocentową ciemnotą kaczogłówki. W skrócie? Tempoton. Odezwiemy się do pana.
Odmaszerować.
No to co sądzicie, kolego, o tej bandzie Ciamajt?
Według mnie niewielu tu prawdziwych żołnierzy, ale dostali się najważniejsi.
Tak, ale wiesz co, ja powiem ci, mam tego dnia dość. Pora wracać do domu, Andrzeju.
Dokładnie, muszę posprzątać, bo jak teściowa zastanie bałagan, będzie Wietnam.
Tato, załatwiłeś? Jak to się nie da załatwić? To dzwoń do wujka Alka. Gdzie jest? Na Filipinach? A co on tam robi? A, walczą. A jak im idzie? Jeszcze połówka im została.
Nie przyjęli.
A mnie przyjęli?
Przyjedź mamo na przysięgę, zaproszenie wysłał się.